Siemano, siemano, z tej strony Piotrek i w dzisiejszym odcinku będzie Airsoft, czyli sobotnia ustawka na hali we Wrocławiu. Jest to replika Specnaarms Flex 01 02, czyli totalny podstawowy karabinek, żeby zacząć tą zabawę. Każdemu polecam. Tutaj już się przygotowałem, ustawiałem sobie pop-upa, żeby kulki leciały w miarę prosto. No i zaraz zaczynamy. Pierwsza runda. Kamera z klatki piersiowej, więc do tego tak to wygląda. Już wiem, że następnym razem będę próbował montować to na głowie, żeby było lepsze POV. Dynamicznie, pierwszy raz w życiu jestem, gdzie jest hala, jest dużo zabudowań, można było strzelać do siebie z bliska, więc stresik był, bo chłopaki mieli tam znacznie lepsze repliki, więc czasami te kulki były odczuwalne. Wszystko lecieliśmy na semi, bez auto, więc nie było jakiegoś turbo chaosu. Ekipy 10 na 10, więc bardzo przyjemna gierka, szybka. Technicznie można było sobie fajnie postrzelać. Ja tutaj jak typowy beginners kapeluch, że tak to nazwę, nie wiedziałem, co mam robić, zestresowany biegałem. Śmiesznie było, ja się tu uśmiałem jak popachy, że tak to powiem. No i tu na rogu na mnie czekał, szybka akcja, szybka eliminacja i kolejna zabawa. Zaczynamy. No i tutaj już ta runda była całkiem fajna, bo tutaj udało mi się już jednego kogoś tam ściągnąć. Weszliśmy na spokojnie do budynku. Sprawdziliśmy sobie tą prawą stronę tego budynku, tam nikogo nie było. Nie będę tutaj nic mówić, możecie sobie to wszystko oglądać.
Na końcu jest świetlik.
Tu już kamerę zamontowałem sobie, owinąłem ją na barku, więc całkiem przyjemniej to wygląda.
Na samym, samym końcu jest.
Ale będę jeszcze kombinował. Chyba najlepiej to było wtedy, jak była na lufie zamontowana. Tu w kałużę tak wpadłem, <laughs> całe buty zalałem.
Teraz co?
No właśnie to był ten moment. No i tu się udało wbić do środka. Sprawdzić szybko, czy ktoś tu jest. I zaraz wyjście. A jak już wyszedłem na zewnątrz, to już połowy nie było ekipy. Tutaj na lewą stronę jeszcze będę musiał się pouczyć, żeby trzymać całą pozycję, bo wychylić się na lewą stronę jest dla mnie masakrycznie trudno. No i chłopaki osłaniali, ale co osłonili, to co chwilę każdy schodził. No ogólnie to były zasady deathmatch, czyli sieka. No i standardowy mój błąd. Prawa strona, cyk i zejście.
No i tutaj już trzymaliśmy się w miarę w kupie. Taki był plan, żeby się powoli przesuwać do przodu. Ale wyszło jak wyszło. Mieliśmy trzymać cały czas jednej pozycji, żeby nas ewentualnie nie próbowali obejść. Dużo zabawy, śmiechu, że tak to nazwę. My byliśmy byłem w ekipie otaśmowanej, na żółto jak widać. No, tutaj już kałuża kolejna, zaliczona fajnie. Tu mieliśmy z prawej strony, teraz aktualnie z lewej chłopaki przeskoczyli i było ciężko, żeby to utrzymać. Oficjalnie plan był dobry, bo staliśmy jakby w jednym miejscu. Tak jak widzicie, nie schodziliśmy, więc cały czas pilnowaliśmy jednego miejsca. No ale niestety doświadczenie zawodowców, wyjadaczy wygrało. Jak już mogę tutaj zespoilerować. No ale dużo nauczyłem się na takiej ustawce. Dużo doświadczenia, dużo zabawy. Już wiem, na co zwracać uwagę. No i co? Miłego oglądania. Dzięki bardzo za oglądanie i widzimy się w jakichś innych filmikach. Pozdro, cześć.